Jedna z tych rzeczy, którą właśnie widzę, kiedy czytam Biblię, jest to, że właśnie Bóg też używał pedagogiki przeżyć. Nie wiem, czy sobie kiedyś może zauważyliście, że właśnie kiedy Dawid się miał nauczyć jakiejś ważnej lekcji albo Mojżesz, to Bóg nie powiedział usiądź. Kiedyś widziałem też takiego fajnego mema, który był: Jezus nie uczył tak i było pokazane 12 uczniów siedzących w ławkach, a Jezus stał przy tablicy i coś rysował. Więc dlaczego my tak nauczamy właśnie przy tablicy, a nie w życiu, w akcji? Jedna z takich historii, która jest dla mnie bardzo ciekawa i fajna, jest historia w księdze Rut. Zresztą jest tak ciekawa, że mój drugi syn ma na imię Boaz. Dowiecie się zaraz dlaczego. I nie wiem, czy wy zauważyliście, może teraz trochę innej perspektywy, że istnieje między nami, pieszymi, a urbanistami taki w pewnym sensie konkurs albo taki zawody. Oni planują drogi, żeby wszystko wyglądało fajnie. Jak budują jakieś nowe osiedle, akurat ja na takim mieszkam, to planują właśnie jakieś fajne drogi, jakieś parczki, jakieś krzaki. I czasami ma się wrażenie, że oni budują to specjalnie tak, żeby było jak najtrudniej przejść. Więc my jako piesi robimy oczywiście co zawsze robimy, szukamy tej najkrótszej drogi pomiędzy i sobie wydeptujemy nowe ścieżki. Potem ci bardziej uparci urbaniści, oni znowu sadzają nowe krzaki i nowe jakąś małą architekturę, żeby nam utrudnić, żebyśmy chodzili tymi wyznaczonymi drogami, a my znowu nowe drogi szukamy. Po prostu lubimy skróty. A dlaczego lubimy skróty? Skróty? Bo one są wygodne. Oszczędzamy czasu. Zresztą nie tylko szukamy skrótów, jeśli chodzi o chodzenie pieszo, ale też jeśli chodzi o kierowców. Więc ja przyznaję się też, bez bicia, jestem jednym z takich kierowców, który szuka najszybszej albo najkrótszej trasy. I często, kiedy znajdę już taką ścieżkę gdzieś, ulicę pomiędzy, to się okazuje, że nie byłem jedynym, bo ta cała droga jest zapchana progami spowalniającymi. I wtedy wiem, że nie tylko ja tutaj sobie urządziłem skrót, ale dużo innych kierowców i miasto postanowiło, że musimy ich trochę spowolnić. Skróty to fajna sprawa. One ułatwiają nam życie, pomagają zaoszczędzić czas, benzynę, po prostu są wygodne. Lubimy chodzić skrótami, jak już mówiłem, bo są wygodne. Ale nie tylko chodząc po mieście, ale też idąc przez życie lubimy skróty. Tylko w naszym życiu drogi nie wyznacza jakiś złośliwy urbanista. Drogi, którymi powinniśmy chodzić, wyznaczają nam najpierw nasi rodzice. To oni nam mówią, powiedz cześć, albo zjedz wszystko, co masz na talerzu, albo nie kłam. Później mamy do czynienia z nauczycielami w szkole, z wykładowcami, z szefem w firmie, no i oczywiście z naszym państwem, które dosłownie i w przenośni wyznacza drogi, którymi mamy chodzić.
Ale oczywiście, jeśli jesteśmy dziećmi Bożymi, to wiemy, że ostatecznie tym, który ma najwyższy autorytet, żeby powiedzieć nam, którymi drogami mamy chodzić, jest jeden. Jest to sam Bóg, który ma absolutne prawo wytyczać drogi i On korzysta świadomie z tego prawa, aby właśnie nam mówić, którędy mamy chodzić. Bóg już od początku wytyczał drogi ludziom. Adamowi i Ewie powiedział, że mogą jeść z wszystkich drzew z wyjątkiem jednego. Noemu i jemu potomkom pozwolił zabijać zwierzęta, ale surowo zabronił dotykania się ludzkiego życia. Abrahamowi kazał opuścić ziemię Ur i zamieszkać w Kanaanie, a jego potomkowie, czyli naród Izrael, wrócił po 400 latach niewoli egipskiej do ziemi obiecanej i wtedy Bóg przez Mojżesza ustanowił prawo, które wszyscy Izraelici mieli przestrzegać. Bóg wytyczył im wtedy drogi, którymi mają chodzić. Taki może skrót tych wszystkich przeczytamy w Piątej Mojżeszowej, w Księdze Powtórzonego Prawa. Przeczytam tutaj 5 wersetów z 6 rozdziału Księgi Powtórzonego Prawa. Oto przykazanie, ustawy i prawa, które Bóg, Pan wasz Bóg polecił was uczyć. Ich macie przestrzegać w ziemi, do której przeprowadzicie się, by ją posiąść. Dzięki przestrzeganiu wszystkich Jego ustaw i przykazań, które nadaje tobie, twoim synom i wnukom, po wszystkie dni życia masz żyć w bojaźni Pana swojego Boga. One zapewnią ci długie życie. Słuchaj ich, Izraelu, i dopilnuj ich stosowania, aby ci się dobrze wiodło i abyście stali się bardzo liczni, jak zapowiedział Pan Bóg twojego Ojca, w ziemi opływającej w mleko i miód. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jeden. Kochaj więc Pana swojego Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i ze wszystkich swych sił. I potem przez całą Piątą Mojżeszowej Mojżesz w kilku kazaniach jeszcze raz podsumowuje te wszystkie przykazania, te wszystkie drogi, którymi mają chodzić. I to były bardzo dobre drogi, te, które Bóg wymyślił. One były dobre i sensowne i też wyjątkowe na tle narodów, które były wokół nich. Widzimy to na przykład na przykładzie siedmiodniowego rytmu pracy i odpoczynku. Żaden inny naród wokół nich nie miał czegoś takiego jak 7 dni, kilka dni pracy, jeden dzień odpoczynku. Żaden inny naród nie miał zwyczaju, aby co kilka dni usiąść i po prostu nic nie robić. Widzimy też, kiedy przyglądamy się tą wyjątkowość tego prawa, kiedy prawu własności w pięcioksiągu. Kiedy Izraelici weszli do ziemi obiecanej, to cały kraj został podzielony na kawałki i każde plemię dostawało jeden kawałek, a w każdym plemieniu każdy klan, a w każdym klanie każda rodzina otrzymała swój kawałek. Nikt nie wybierał sobie swojej ziemi, ale losy decydowały, kto dostanie który kawałek ziemi. I ten kawałek ziemi miał zostać w posiadłości danej rodziny na wieki.
Oczywiście nikt nie mógł zapewnić, że każde gospodarstwo, każda winnica czy każde pole będzie tak samo żyzne i dobre. Dlatego zdarzało się, że niektórzy byli zmuszeni sprzedać swój kawałek ziemi i potem już pracowali na tym samym polu jako służący, a nie jako właściciele. Natomiast Bóg to przewidział i zarządził tak, zarządził coś bardzo dziwnego, że może nawet niewyobrażalnego dla nas, że co 50 lat był rok jubileuszowy. Co 50 lat Izraelici mieli obchodzić rok jubileuszowy i co 50 lat wszystko miało wrócić z powrotem do stanu pierwotnego. Ktokolwiek sprzedał ziemię, otrzymał z powrotem, a ktokolwiek kupił, musiał ją oddać. Czytamy o tym na przykład w trzeciej Mojżeszowej w 25 rozdziale. Trzecia Mojżeszowa, Księga Kapłańska, 25 rozdział od 23 wersetu. Co do ziemi, nie będą one sprzedawane na zawsze, gdyż ziemia należy do mnie, a wy jesteście u mnie cudzoziemcami i gośćmi. Dla całej ziemi będącymi w naszym posiadaniu ustanowicie prawo wykupu. Gdy więc zubożeje twój brat i sprzeda coś ze swojej własności, wtedy powinien móc przyjść jego wykupiciel, to znaczy najbliższy mu krewny, by wykupić dobra swojego brata. Bóg tak zarządził, bo On, jak właśnie czytaliśmy, był właścicielem tej całej ziemi. I On chciał, żeby nie doszło do tego, że jedni byli już bez własności, bez ziemi, a drudzy wzbogacali się kosztem tych pierwszych, pozbawiając ich tym samym wszystkich dochodów. Ale jeszcze była inna opcja. Jeśli ty musiałeś sprzedać swoją działkę i od teraz pracowałeś na tej ziemi nie jako pan, ale jako pracownik, to nie musiałeś czekać, aż minie 20-30 lat do następnego roku jubileuszowego, jeśli miałeś bogatego wujka, albo kuzyna, albo brata. To on mógł ciebie wykupić. I taki bogaty wujek był właśnie nazwany Goel, czyli wybrany wykupiciel. Oprócz prawa, jeśli chodzi o własność, było jeszcze też coś ciekawego w Bożych przykazaniach, które były też wyjątkowe. Bóg wymyślił jeszcze jedną drogę, żeby zapewnić balans między tymi różnymi plemionami, klanami, rodzinami. Kiedy jakiś mężczyzna umierał, nie pozostawiając potomków, czyli dziedziców, to jego brat miał obowiązek wziąć tą kobietę za żonę i wtedy to pierworodne dziecko z tego związku było oficjalnie uznawane za dziecko tego, który umarł bezdzietnie. Dlaczego? Żeby się jakaś rodzina nie wymarła, ale żeby zawsze był ktoś, kto będzie kontynuował ród Karzełków czy Krysoniów i tak dalej. I to czytamy między innymi w Piątej Mojżeszowej, ale o tym też nie będę już dalej czytał.
Takie drogi ustanowił Bóg dla swojego narodu. A jak widzimy, Boże drogi są dobre, tylko nie zawsze wygodne. Bo to były bardzo dobre drogi, <clears throat> dobre ustawy, ale nie zawsze wygodne. Oczywiście, że ty się będziesz cieszył, kiedy otrzymasz z powrotem ziemię, którą musiałeś sprzedać po kilku latach nieurodzajnych lat, ale ten, któremu sprzedałeś ziemię, aż tak bardzo się już nie będzie z tego cieszył. On już zasadził tam swoje drzewko oliwne, zbudował małą chatkę, już miał jakieś plany na rok, dwa, 10 do przodu. Nie, dla niego to nie było wygodne. Oczywiście, że jest dobre, kiedy twój wujek może ciebie wykupić, ale czy on ma coś z tego? Oddać ciężko zarobione pieniądze za swojego bratanka, nieudacznika, który nawet jęczmienia uprawiać nie potrafi, to nie jest zbyt wygodne. Oczywiście, że jest bardzo dobre, że możesz zapewnić przetrwanie rodu swojego zmarłego brata, ale to nie jest zbyt wygodne, bo teraz musisz utrzymać dwie żony, musisz nakarmić i ubrać dziecko, które formalnie nawet nie jest twoje. Więc może by lepiej było jednak ominąć, a na pewno byłoby to wygodniej. Boże drogi są dobre, ale nie zawsze wygodne. A my ludzie zawsze szukaliśmy skrótów i jak je tylko znajdziemy, to wolimy chodzić skrótami zamiast Bożymi drogami. I tak samo było już kilka pokoleń po Mojżeszu. Za czasów sędziów Izraelici chodzili skrótami. Każdy swoimi drogami zamiast Bożymi. Nie obchodziły ich Boże zasady, Boża wola, ale każdy robił to, co chciał. I to przeczytamy tak naprawdę w tym wersecie zaraz przed Księgą Rut. Teraz już możecie do Księgi Rut przejść i tą jedną kartkę z powrotem. Ostatni werset Księgi Sędziów. W tych dniach nie było jeszcze króla w Izraelu. Każdy robił to, co uznał w swoich oczach za prawe. Zamiast świętować szabat, ludzie woleli pracować. Zamiast wypuszczać niewolników po 6 lat na wolnościach, to jedna z takich zasad, woleli ich trzymać przez cały czas. Zamiast obchodzić rok sabatowy i dać ziemi odpocząć, woleli ją dolić tą ziemię ile się da. Zamiast oddawać w roku jubileuszowym kupioną ziemi, woleli zatrzymać dla siebie. I czytając Księgę Sędziów widzimy, że nie tylko z własnością ludzie mieli problem, ale też z małżeństwem. Bóg ustalił, że jakakolwiek seksualność może mieć miejsce tylko w małżeństwie, ale to nie jest wygodne, więc ludzie woleli chodzić skrótami. Bo tak jest, że często wygodniej jest zejść z Bożej drogi i pójść na skróty. Wygodniej jest ściągnąć sobie fajny film z chomika, niż zapłacić za niego 50 zł.
Wygodniej jest zainstalować nielegalną kopię Photoshopa albo Windowsa albo Office'a, niż zapłacić za nie setki albo nawet tysiące złotych. Wygodniej jest żyć ze sobą bez ślubu, niż brać na siebie obowiązki małżeństwa. Wygodniej jest zainstalować aplikację w telefonie, która ostrzega mnie przed fotoradarami, niż jechać zgodnie z przepisami. Wygodniej jest zapłacić za naprawę samochodu 100 zł niż 123. I bym jeszcze dodał, wygodniej jest chodzić bez maseczki, niż ją zakładać i chronić innych. Wygodniej jest ściągać dobrą odpowiedź z karteczki schowanej w skarpetce, niż uczyć się przez cały tydzień na następny sprawdzian czy następne koło. Wygodniej jest mieć cały zarobek dla siebie, niż oddawać sporą część swoich ciężko zarobionych pieniędzy na zbór, na misję, na Królestwo Boże. Wygodniej jest ubierać tak, jak się wszyscy ubierają, niż ubierać się skromnie i uchodzić za mnicha. Nie łudźmy się. Chodzić Bożymi drogami nie jest wygodne. Gdyby chodzić Bożymi drogami było wygodne, to wszyscy by nimi chodzili. Wygodniej jest zejść z Bożej drogi i chodzić skrótami. Największy problem jest to, jeśli tak robią już wszyscy naokoło. To wtedy nawet ci, którzy chcą chodzić Bożymi drogami, czasami tracą orientację i zaczynają chodzić skrótami. Tak na przykład jak miała Noemi. Noemi, streszczę wam teraz pierwsze dwa rozdziały, żebyśmy zaraz przeszli do trzeciego. Noemi opuściła swój dom razem z swoim mężem, opuszczając Betlejem, czyli dom chleba, w trakcie suszy. Wyszli i mieszkali w Moabie. Tam mąż i synowie umarli i Noemi wrócała zgorzkniała. Mówi, żeby już teraz nie nazywać ją Noemi, tylko nazywać Mara, bo ona jest zgorzkniała, bo Bóg ją opuścił, Bóg ją zostawił na pastwę losu. I kiedy przychodzimy, to widzimy, że w drugim rozdziale jednak się coś zmienia, bo się okazuje, że Bóg nie zapomniał. Bo się okazuje, że przez przypadek Rut trafiła na Boaza, który był właśnie takim krewnym wykupicielem. I się otworzyło nadzieja, otworzyło okienko, coś może się udać. I wtedy, kiedy przechodzimy do trzeciego rozdziału, to widzimy, że właśnie Noemi chce doprowadzić to wszystko do dobrego końca. Tylko nie wiem, czy sposoby były dobre, ale przeczytajmy trzeci rozdział Księgi Rut. Któregoś dnia Noemi, teściowa Rut, zwróciła się do niej w te słowa. Myślę, moja córko, że powinnam znaleźć ci jakiś spokojny dom, taki, w którym czułabyś się dobrze. Przyszedł mi na myśl Boaz, z którego służącymi pracowałaś. Jest on naszym krewnym. Właśnie dzisiejszej nocy będzie on przesiewał jęczmień na klepisku. Umyj się, namaść się, przywdzij lepsze szaty i udaj się tam na klepisko. Nie da mu się poznać, dopóki nie naje się i nie napije. Koniecznie zwróć uwagę, gdzie ułoży się na spoczynek. Gdy zaśnie, podejdź, odkryj nieco jego nogi i ty ułóż się do snu.
Potem on już ci powie, co masz robić. Rut odpowiedziała: zrobię, jak mi radzisz. Rut udała się na klepisko i postąpiła tak, jak jej doradziła teściowa. Boaz najadł się i napił, wpadł w dobry nastrój, a następnie poszedł i ułożył się na skraju stosu zboża. Wtedy Rut niespostrzeżenie przyszła, odkryła nieco jego nogi i też się położyła. Około północy Boaz obudził się nagle i gdy obracał się na bok, zauważył leżącą u swych stóp kobietę. Kim ty jesteś? Zapytał. Jestem Rut, twoją służącą, odpowiedziała. Rozciągnij płaszcz na swą służącą, proszę, bo jesteś dla mnie wykupicielem. O niech ci błogosławi Pan, moja córko, powiedział Boaz. Ten drugi dowód twojej łaskawości jest lepszy niż pierwszy, bo nie szukałaś młodych mężczyzn, biednych czy bogatych. Teraz, moja córko, już się nie bój. Zrobię dla ciebie wszystko, co wiąże się z tym, o czym mówisz, szczególnie, że w naszym mieście uchodzisz za dzielną kobietę. To prawda, jestem wykupicielem, jednak jest wykupiciel jeszcze bliższy niż ja. Zostań tu przez noc, a rano, jeśli się okaże, że on cię wykupi, dobrze, niech on to uczyni. Ale jeśli nie chce cię wykupić, to ja, jak żyje Pan, ja to zrobię, a teraz śpi do rana. I Rut spała u jego stóp do rana. Wstali przed świtem, zanim dało się rozpoznać rysy twarzy. Boaz nie chciał bowiem, by ktokolwiek wiedział, że na klepisku była przy nim jakaś kobieta. Na rozstanie powiedział: daj tu, proszę, chustę, którą masz na sobie, nadstaw ją, a gdy to uczyniła, odmierzył je 6 miar jęczmienia, czyli 80 litrów, włożył jej na ramiona, po czym udał się do miasta. Rut natomiast wróciła do teściowej. I co moja córka? Zapytała. Co się tam spotkało? I Rut odpowiedziała jej o wszystkim, co zrobił dla niej Boaz. A tych 6 miar jęczmienia zakończyła dał mi, mówiąc: nie możesz iść do swej teściowej z pustymi rękami. Noemi odetchnęła: możesz być już spokojna. Wkrótce wszystkiego się dowiesz. Boaz nie spocznie, zanim zakończy tę sprawę jeszcze dziś. Noemi ufała Bogu i ogólnie chodziła jego ścieżkami. Ale teraz jednak uległa pokusie. Widziała swoją pracowitą, zdolną, uczciwą synową. Widziała, jak bardzo Rut się trudziła, żeby obie kobiety utrzymać i chciała jej pomóc. Tylko sposób nie był najlepszy. Noemi też widziała Boaza, konkretny facet. Nie najmłodszy, ale zamożny, rzetelny i bogobojny. W tamtych czasach wielu takich nie było, zresztą nigdy wielu takich ludzi nie ma. I Noemi uległa pokusie. Chciała pomóc swojej synowej, chciała pomóc szczęściu i spowodować, że Rut będzie miała dobrze. Więc Noemi wybrała skrót. Ale przecież nie dla własnego dobra. Przynajmniej tak myślała. Jak Rut pójdzie na klepisko i Boaz po dobrym winie ją zobaczy, to stanie się, co się nieraz już stało w takich okolicznościach, a Boaz jest na tyle konkretnym facetem, że już po wszystkim nie ucieknie przed swoją odpowiedzialnością. Tak będzie lepiej dla wszystkich.
Oczywiście Noemi wiedziała, że powinna wybrać inną drogę. Przecież takich spraw nie załatwiało się o północy na klepisko, tylko w biały dzień przed bramą miasta. Ale kto wie, co by się wtedy wydarzyło? Może jeszcze ktoś wiedział poza nią, że Boaz wcale nie jest najbliższym krewnym, że to wcale nie jego obowiązek wykupić ziemię i poślubić Rut. A tego fajtłapę tamtego Noemi na pewno nie chciała dla swojej ukochanej Rut. Przecież ona kochała ją jak własną córkę. Albo co by było, gdyby w biały dzień w bramie miasta Boaz powiedział, że on wcale nie chce. Gorszej hańby nie mogłaby sobie wyobrazić dla swojej synowej, niż być wystawioną na odrzucenie ze strony Boaza. Więc wybrała drogę na skróty. Jeśli jej plan się uda, to wszystko będzie dobrze. A na tyle znała życia i facetów, że na pewno musiało się udać. Dzięki Bogu jej plan się nie udał. Dzięki Bogu ani Rut, ani Boaz nie mieli zwyczaju chodzić skrótami. I nawet w tej niewygodnej, ale bardzo kuszącej sytuacji o północy na klepisku, zamiast wybrać drogi na skróty, wybrali Bożą drogę. Rut, zamiast zgodnie z zaleceniami Noemi czekać na Boaza, jako pierwsza poprosiła Boaza, aby to on wykupił ziemię, którą kiedyś posiadał Elimelech, no i aby ją wziął za żonę. To bardzo odważne. Bo startując nie od uśmiechu i ładnych oczu, ale od pytania, czy jesteś gotów wziąć ryzyko i odpowiedzialność małżeństwa na siebie, mogła go stracić. Tak jak wiele kobiet traci swoich mężczyzn, facetów, to znaczy dużych chłopaków, którzy by chcieli mieć wszystkie korzyści małżeństwa bez żadnych obowiązków. A Boaz? Muszę wam przyznać, że ten facet mnie szokuje. W pozytywnym znaczeniu, ale szokuje. Leży sobie tutaj na swoim klepisku. Jego słudzy leżą na tyle daleko, że nic nie widzą. A gdyby nawet widzieli, to pewnie i tak by nic nie powiedzieli. Najwyżej by się tajemniczo uśmiechali następnego dnia. A obok niego, właściwie u jego stóp, leży jego wymarzona dziewczyna, nie, kobieta. Kobieta, o której on na pewno już nieraz myślał, że fajnie by było mieć taką żonę. Kobieta, której swoją moralnością, wiarą i bezinteresowną miłością była przykładem dla wielu kobiet w Betlejem, mimo że ona była poganką. Jednym słowem wymarzona żona, o której na pewno nieraz myślał. On nie tylko myślał, ale na tyle mu na niej zależało, że on odrobił swoje zadania domowe i dokładnie wiedział, czy to on jest najbliższym krewnym, czy jest ktoś inny, bliższy, któremu przysługuje prawo wykupu i zaślubin, czy są jeszcze inni bliżsi krewni. I teraz na klepisku nie rzuca się na nią, nie ulega pokusie, ale panuje nad swoimi uczuciami, nad swoimi chęciami i wybiera Bożą drogę.
A to nie tylko znaczy, że on sprawy wykupu i małżeństwa lewirackiego nie załatwia o północy na klepisku, ale w biały dzień w bramie miasta. Wybrać Bożą drogę znaczyło dla Boaza jeszcze więcej. To też znaczyło, że on był gotowy zrezygnować z małżeństwa z Rut, jeśli ten drugi byłby gotowy, żeby się wywiązać ze swojego obowiązku. Panowie, jesteście w stanie sobie wyobrazić? Tu stoi przed nim jego wymarzona dziewczyna. A on mówi, poczekaj, najpierw musimy sprawdzić, czy ten drugi nie stanie na wysokości zadania. Widzicie, co mnie szokuje? Że Boaz to mówi na serio. Oczywiście, i tu zaraz zobaczymy, on też nie jest głupi i on tego drugiego nie zachęca do małżeństwa z Rut. Trochę ją nawet jego zniechęca, bo kiedy już wytłumaczę mu tą sytuację, w czwartym możecie potem poczytać w domu, kiedy mu tłumaczę, że jest ta możliwość wykupienia domu i całego majątku Elimelecha, to tamten mówi fajnie i wtedy mu mówi, wiesz, tylko jest taki problem, bo tam jeszcze jest kobieta. Więc jeśli weźmiesz pole, to też musisz mieć kobietę. I tamten wtedy myśli, wiesz, to mi się wtedy wszystko pogmatwa z dziedzictwem i z rodziną, to ja wolę jednak nie. Więc Boaz, jak mówię, nie jest głupi, nie zachęca tego drugiego, sprzedaje to w taki sposób, żeby pokazać, że to jest trudne, wiesz, to może niekoniecznie. Ale jestem przekonany, że gdyby ten drugi stanął na wysokości zadania, powiedział, oczywiście, wezmę obowiązek lewirackiego małżeństwa na siebie, to Boaz by zrezygnował, bo taka była Boża droga. Chodzić Bożymi drogami znaczy nie chodzić na skróty, bo tak jest wygodniej. Chodzić Bożymi drogami nie znaczy czynić wszystko, na co mam chęć, bo mi się chce. Chodzić Bożymi drogami, czyli czynić Bożą wolę, nie znaczy robić, co mi się tylko spodoba, a potem szukać usprawiedliwienia. Chodzić Bożymi drogami nie znaczy rzucać monetę tak często, aż w końcu padnie rzeżka i mogę powiedzieć, że widzisz, Boża wola. Chodzić Bożymi drogami znaczy panować nad swoimi chęciami, nad swoimi uczuciami, a nie być panowanym przez nie. Boaz, jak możecie się zauważyliście już na pewno, jest dla mnie ogromnym przykładem dojrzałego mężczyzny. Mężczyzny, który nie boi się brać odpowiedzialności za innych, który innych ludzi stawia wyżej niż swoją wygodę czy swój majątek. Przede wszystkim jest on przykładem mężczyzny, który nie chodzi skrótami, ale chodzi Bożymi drogami. A Boże drogi są dobre. Jeszcze więcej, Boże drogi są dobre, a opuszczanie ich zawsze niesie ze sobą ogromne koszty. Izraelici odczuwali to wyraźnie. Już za czasów sędziów Bóg spełnił swoją obietnicę wielokrotnie, wielokrotnie, że będzie swój naród karał, jeśli oni nie będą wierni przymierzu, które zawarł z nimi.
Ale nawet pomijając bezpośrednią Bożą interwencję, to czytając ostatnie 4 rozdziały Księgi Sędziów i kilka rozdziałów pierwszych Samuela, widzimy naród w rozsypce. Izrael stoi na krańcu wojny domowej. Życie ludzkie w ogóle się już nie liczy, a przywódcy narodu podejmują coraz to głupsze decyzje, myśląc jednocześnie, że są bardzo cwani, bo znaleźli super skrót, który im pozwoli ominąć niewygodne Boże drogi. Chociaż właściwie nie musimy sięgać 3000 lat wstecz. Wystarczy, że zobaczymy historię ostatnich 200 lat w Europie. Widzimy, co ludzie potrafią zrobić, kiedy zamiast Bożych dróg wybierają skróty. Bezbożny komunizm, tak samo jak kapitalizm, kiedy jest pozbawiony Boga, wyłania w ludziach to, co najgorsze. A kiedy Niemcy, Rosjanie, Włochy, Japonia czy jakiś inny naród decydował odstawić Boga do archiwum i już dłużej nie przejmować się jego drogami, to potrafiliśmy jako ludzie stworzyć sobie piekło na ziemi. Chociaż niestety dzisiejszy czas się tak bardzo nie różni. Dzisiaj tak samo jak 200 albo 300 lat temu, tylko niewielu ludzi prowadzi swoją firmę w pełnej świadomości odpowiedzialności nie tylko za swój portfel, ale też za życie swoich pracowników i ich rodzin. Dzisiaj tak samo jak 50 czy 2000 lat temu, niewielu jest przywódców, którzy swój własny interes stawiają niżej niż dobro narodu, któremu mają służyć. Dzisiaj tak samo jak za czasów sędziów czy za apostoła Pawła, coraz mniej ludzi rozumie, że małżeństwo nie jest narzędziem w rękach Kościoła, aby nas gnębić, ale jedynym silnym fundamentem dla zdrowych rodzin i ostatecznie też zdrowego społeczeństwa. A dokąd totalny indywidualizm i samolubstwo prowadzą, możemy studiować na historii Izraela, Imperium Rzymskiego albo też nawet na naszej polskiej historii. I żeby było jasne, taki moralny upadek, kryzys moralny, kryzys rodzin, rozsypka społeczeństwa to nie jest naturalna konsekwencja dobrobytu. To też nie jest nieunikniony skutek zbyt wysokiego rozwoju technicznego. To jest tylko i wyłącznie wynikiem chodzenia własnymi drogami, bo na krótszą metę one są wygodniejsze. W historii Rut i Boaza, ale też patrząc się na cały naród izraelski, możemy się nauczyć, że Boże drogi są dobre, a opuszczanie ich zawsze niesie ze sobą ogromne koszty. Ale nie chcę zakończyć tak pesymistycznie, tylko się przyjrzeć jeszcze raz tej historii i zobaczyć, co możemy wyciągnąć, jaką naukę, jaki wniosek wyciągnąć z tej historii. Widzimy tutaj, że mimo trudnych okoliczności, mimo że wielu ludzi wokół nich, a jeżeli jesteśmy w tej historii w czasów sędziów, gdzie wielu, wielu ludzi robiło, co chciało, były osoby, które na tyle ufały Bogu, że chodziły Bożymi drogami. Nawet jeśli to Boaza kosztowało pieniądze, jeśli to kosztowało, było związane z ryzykiem, Odpowiedzialnością za innych ludzi, nawet jeśli to wiązało się nawet z ryzykiem stracenia swojej ukochanej Rut, którą tak bardzo chciał poślubić. Widzimy też Rut, która mimo że była poganką, się trzymała tego Bożego Słowa i Bożych nakazów i dbała o swoją teściowę i kochała ją bezinteresowno. I widzimy, że kiedy oni, nie chodząc skrótami, zrobili, co było właściwe następnego dnia w bramie miasta, to Bóg to pobłogosławił i ich prawnukiem był król Dawid. Król Dawid, który był bardzo dobrym królem dla swojego narodu, mimo że też nie był idealny. I myślę, że to może być dla nas dobra nauka, żebyśmy chodzili zawsze Bożymi drogami. Nawet jeśli są mało uczęszczane, bo jeśli tak będziemy robić, to Bóg będzie to błogosławił. Dlatego zachęcam Ciebie razem z Boazem i Rut. Chodź zawsze Bożymi drogami, nawet jeśli są mało uczęszczane, a nie pożałujesz.